Wielkie emocje wśród miłośników polskiej telewizji. Serial Rodzinka kropka P L powraca na ekrany, co z pewnością ucieszy wielu fanów tej popularnej produkcji. Po latach rodzinnych perypetii Boskich, które zdobyły serca widzów, Telewizja Polska ogłosiła, że prace nad nowymi odcinkami już trwają. Co więcej, możemy spodziewać się powrotu kluczowych postaci, które tak dobrze znamy i które stały się częścią naszej kultury. Na pierwszy plan ponownie wybijają się Natalka, grana przez Małgorzatę Kożuchowską, oraz Ludwika w interpretacji Tomasza Karolaka. Widzowie będą mogli śledzić dalsze losy ich trzech synów Tomka, którego postać odtwarza Maciej Musiał, Kuby, Adam Zdrójkowski oraz najmłodszego Kacperka, w którego wciela się Mateusz Pawłowski. Rodzinka kropka P L zadebiutowała w roku dwa tysiące jedenastym i od tego czasu zdobyła ogromną popularność. Dwie minione dekady to czas, w którym aktorzy, odgrywający synów Boskich, dorastali na oczach widzów, co dla wielu z nich stało się prawdziwą metamorfozą. Maciej Musiał i Adam Zdrójkowski wielokrotnie pojawiali się w mediach, przez co fani zdążyli przyzwyczaić się do ich obecności i rozwoju kariery. Inną sprawą jest Mateusz Pawłowski, który zniknął z radarów mediów i jego powrót w nowe odcinki zapowiada naprawdę wielką zmianę. Niedawno dziesięcioletni Kacperek, który był uroczy i bystry, teraz staje się dorosłym mężczyzną, co na pewno dostarczy widzom wielu emocji. Obecnie aktor ma dwadzieścia lat, a jego debiut telewizyjny przypadł na czasy, gdy miał zaledwie sześć lat. Widać, jak zmienił się przez te wszystkie lata, a zdjęcia z planu pokazują, jak dorosły teraz wygląda. Producenci poinformowali, że nowe odcinki Rodzinki kropka P L mogą zadebiutować w telewizji jesienią, chociaż na szczegóły dotyczące premiery musimy jeszcze poczekać. Fani tej komediowej opowieści na pewno z niecierpliwością oczekują na nowe przygody rodziny Boskich, w tym ich już dorosłych synów. Świat, który tak dobrze znają, zostanie wzbogacony o nowe wątki i wydarzenia, które przyniesie nadchodzący sezon. Oczekiwanie na premierę staje się coraz bardziej ekscytujące, a każdy fan ma prawo do pytań, co nowego przyniesie nam ta znana i uwielbiana rodzina. Jeśli masz pomysły na to, co chciałbyś, aby się wydarzyło, nie wahaj się podzielić swoimi przemyśleniami. To niesamowity czas dla wszystkich miłośników Rodzinki kropka P L. Niech trwa to ekscytujące oczekiwanie.